Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku razem z Amonem
Będziemy nasza reakcja na piosenkę G.O.A.T.
Goat!
Bo każdy z nas to...
Goat!
Właśnie, widzowie. I mamy taką malutką rzecz do wspomnienia. Niech Sigma zacznie mówić.
Otwieramy swój serwer i będziecie mogli wejść.
A mogę powiedzieć drugie primo.
Tylko trzy osoby mogą wejść.
A mogę powiedzieć pierwsze primo, proszę.
Tak, możesz, Amon.
Dobra, pierwsze primo musicie zalajkować i zasubskrybować. Drugie primo, niech wspomnie Sigma.
Dokładnie. Musicie zrobić filmik podanie na Amonowice.
I może zrobimy
I jeszcze dlaczego tam musi być właśnie, dlaczego chcecie akurat być na tym serwerze.
Dokładnie. I może zrobimy Sigmowicę, ale to w następnym odcinku. A więc dzisiaj jeszcze trzecie primo musicie mieć DC, czyli Discorda, i my wam będziemy podawać linki, ale na razie weźcie udział w konkursie, my wam przypniemy tym, co biorą udział w konkursie, na przykład powiecie, ja chcę wziąć udział w konkursie, my wam przypinamy serce i potem na swoich kanałach robicie to.
Tak. Okej.
Dobra, no to zaczynamy. Co my...
Ej, w ogóle fajny jest ta miniaturka jak on.
Jak Danielo Kaskadero rozrywa Ostremu, to jest fajnie, co nie?
Tak.
Mi ta miniaturka się bardzo podoba, 10 na 10.
<laughs> Mi też.
Co nie? Co będziemy tak gadać? Zacznijmy!
Tu miała być taka epicka przemowa, że przeszliśmy wiele, ale
Ej, to jest fajna taka epicka przemowa. To jest takie fajne, mi się podoba ta epicka przemowa.
Co? W ogóle u mnie to on ma zamknięte oczy.
A u mnie nie. I tak w ogóle w żadnej ich piosence ja nie słyszałem właśnie, że jest taka przemowa. A ty, Sigma, słyszałeś?
Pierwszy raz słyszę, żeby w jakiejś piosence była taka przemowa.
Dobra, no to zobaczmy całą wersję.
liczy się to, ile jeszcze przejdziemy. A najważniejsze jest to, że przejdziemy razem. Co nie? Każdy z nas to.
Jak oni wsadzili tamtego czajnika?
Co?
Zobacz sobie następną wersję.
Na którym jesteś? 0,16?
Tak.
Ej, faktycznie! Jak oni to zrobili?
No nie wiem. Jak oni go potem zdjęli?
Ciekawe. Ciekawie, jak oni to go zdjęli, ej.
Sigma, jak myślisz, czy ten kosz jeszcze żyje?
Musi żyć, bo pewnie Ja słyszałem, że tutaj są mecze i że to niby jest w arenie Gliwice, więc może tam są jakieś mecze w tym miejscu akurat.
No dobra, zobaczmy dalej.
Gramy w to aż do upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mu. Każdy z nas to
Goat.
skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator. Głowa paruje mi od tych pomysłów.
Ej!
Sam nie wiem, w co ja się
Co się stało?
zaraz pakuję.
A ty na którym jesteś
Twoich przyjaciół ja biorę w
Ej, co jest?
sekundzie?
Widzieliście to, widzowie? Czekaj, bo ja widziałem, jak właściwie w cudzysłów jak zrobił, to tak właściwie Justek Freestyle właściwie pokazał, jak mówił twoich przyjaciół, ja biorę w cudzysłów, to potem pokazał mu takie króliczki. Czekajcie, widzowie, zaraz wam pokażę.
z nas to
Czekajcie.
skład na lata.
Chcieć, znaczy chcieć to móc.
I wszędzie MP4 albo JPEG.
Idzie.
Tobie to by już buzował dekiel. Ja chcę robić tego jeszcze więcej. To ja brat mój.
Czekajcie, widzowie. Gdzie to było? Co ja robię?
I całą noc.
Ja chcę robić tego jeszcze.
Czekaj, ja chcę wam to pokazać po prostu.
Tam nie wiem, w co ja się zaraz pakuję.
Kuję.
Twoich przyjaciół ja
O, tutaj. Zrobił króliczka. U mnie zrobił króliczka.
Tak.
A jak o tym sądzisz, Sigma?
U mnie też. No to jest fajne. W ogóle on uważa, że ty jesteś w cudzysłowie.
No właśnie, ale dobra. Na razie mi się podoba ten wers, bo taka zmiana w ogóle, ale dawaj dalej.
w cudzysłów.
Mi też.
Moich przyjaciół zabiorę na Kubę. Pliki, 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 pliki wszędzie. MP4 albo JPEG.
Tutaj albo...
Ej!
Tobie to by już
Ej! Ich zabierze na Kubę, a nas nie?
<laughs> Dziwne.
buzował dekiel. Ja chcę robić tego jeszcze więcej.
Jeszcze więcej.
Hi widzu, mam cute top, no i mam
Nie, Sigma, wejdź za trzy. I ty jesteś już na U tej Kini, bo mi się tak średnio jej wers podoba.
Ej, a ty jesteś na 148?
No nie, no ja jestem na Kini. Mi się tak średnio mi się to podoba, bo ona taki...
Mi też.
Bo ona ma taki jakby... Taki dziwny ten, bo tak to fajnie zaśpiewała, 10 na 10, ale ten tekst mi się nie podoba tak trochę.
No, mi też się nie podoba.
Low-key swag stylu na zbyciu. Móc to chcieć, znaczy chcieć to móc.
Czyli znaczy chcieć to mu fajnie to zaśpiewała, bo nie mogę powiedzieć, że nie.
Ja chcę mieć codziennie tak w życiu. Ja i moja familia,
Milia.
Mi się w ogóle nie podoba jej zwrotka.
nie wymienię ich za milion.
Aha, dobra, każdy uważa inaczej, dawaj dalej.
A tobie?
Mi się tak 5 na 10 mogę dać. Ocencie w komentarzach.
Robimy nic byle jak, robimy, żeby nam wyszło.
Wyszło.
Cały dzień,
Ej, mi się podoba, jak robią cały dzień i
Ej, kto w ogóle śpiewa to cały dzień i całą noc?
Chyba Wika, co nie?
No.
Mi się to...
Jeśli wiecie, to dajcie w komentarzach znać.
Albo napiszcie na przykład, nie wiem, jakąś emotkę, na przykład łapeczkę w górę.
Tak.
A jak już wspominamy o łapeczkach w górę, zalajkujcie nas.
Tak. I zasubskrybujcie
Nie, pamiętajcie, żeby zasubskrybować, tak jak i kanał.
mój kanał i Amona.
Bo Sigma wbija 100 subów, bo ja chcę bardzo, żeby Sigma wbił ponad 100 subów, żeby każdy z nas miał po 1000. Ale mi się podoba ta właśnie zwrotka, jak wchodzą i tak zaraz będą chyba przybijali piątkę, co nie?
I tak. No właśnie, mi też się tak wydaje.
No bo tak do rękę do góry, no chyba, że macha, nie wiem, zobaczmy.
całą noc. Robimy, żeby nam wyszło. O, cały dzień i całą
Ej, miałeś rację.
No, chyba.
Ej.
Mi się bardzo podoba to logo Friends. Nie wiem, na którym ty jesteś teraz, ale to Friends, to mi się bardzo podoba, to jest fajne logo. A jak ty o tym sądzisz, Sigma?
No mi też się podoba logo 10 na 10.
I mi też, 10...
Tutaj powinno też być Amonowice.
<laughs> I Sigmowice.
Tak.
<laughs> Dobra, ale mi się to podoba. 20 na 10.
<laughs> Bez przesady, Amon.
Dobra, dalej.
Dobra, lecimy dalej.
Każdy z nas to
Jest to. To...
gramy w to aż do upadku.
Ja nie mogę, ile tych strzałów mają.
Rzut za trzy, gdy poda brat mu. Każdy z nas to skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator. Każdy z nas to
Lata, odpalaj nam symulator.
gramy w to aż do
Ty ostry był! Ostry!
Ej, ostry normalnie i śpiewa.
Ej, dobra, zobaczmy, zobaczmy.
upadku. Rzut za trzy, gdy poda brat mu.
Bierze koszulkę? Co?
Każdy z nas to skład na lata, nie na lato. Odpalaj nam symulator.
Ej, jak go fajnie tak sfaulował, tak sfaulował, co nie? Tak fajnie, mi się to podobało. I chyba tam widzę Justka, który trzyma najlepszy, znaczy się szalik najlepszego klubu na świecie.
No właśnie.
Czyli Visca Barca.
Hala Madryt.
Puta Real, puta Real, ej, hej. Dobra, przepraszam dla fanów Realu, ale ja nie znoszę Realu.
Ja też.
Piszcie w komentarzach za kim...
Ci, co wolą bardzo, zaserduszkujemy.
Tak. I tak w ogóle piszcie w komentarzach, czy jesteście za głupim Realem, czy za najlepszą Barcą.
Tak, za Sigmową Barcą.
<laughs> Haha, dobrze to ująłeś.
<laughs> No właśnie, ej.
Dobra, dalej.
Daj.
Jak orzeł to Dziś coś nie coś potrafię.
Wziął. Natrafię.
Ja młody Leo Messi, sam bym ogarnął sprawę.
Ej, on zaśpiewał, że jest Leo Messi.
No, ziomem.
Przybijam piątki z ziomem, wersy na dychę kładę.
Ej, jak on to nogą ładnie tak wsadził, to mi się bardzo podobało. A tobie? Mi się to podobało. Tak fajnie, mi się to podobało. Dobra, no to dobra, dalej.
Ej, w ogóle teraz jest Kinga i Wera.
Ej, serio? Zobaczmy.
Każdy z nas daje radę, to wszystko zgodnie z prawem.
Radę. To wszystko O, jaki fajny koziołek, patrzcie widzowie, i tu jest szalik Barcelony, no właśnie, hehe. To mówi samo za siebie. Ale mi się to podoba, jak to wszystko zgodnie z prawem.
Ej, w ogóle to teraz jest Wika i Wera.
Żadnego wezwania do sądu, a mówię wam, że jestem
Ej, no tak. I teraz mam kozę normalnie. Ej, to jest fajne akurat, że jestem goatem. A jak przypinają te pieczątki wcześniej, jak przypinały, to mi się bardzo...
Ja mówię, co sądzę, nieważne pieniądze,
O, teraz jest taka ładna pieczątka u mnie wyświetlona, że to zrobiły pieczątkę i to mi się podoba.
Ej, a na którym ty jesteś?
2 minuty 11.
2 minuty 11, okej.
No to jest tak fajnie wygląda, mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam, widzowie.
ubrania czy Porsche. Się nie zastanawiam, ja tylko się staram, by było nam
Porsche. <laughs>
Ej, a Wera i Wika to siostry.
dobrze.
No tak.
A w ogóle Wika to głośniej śpiewa i przez to Werę nie słychać.
No.
A ja chciałbym, żeby Werę było słychać.
A z nimi to proste.
Ciekawe, jaki ma głos, jak śpiewa.
No. No. Ciekawe, co nie? Mi się to...
No właśnie. Ej, ty teraz widzisz, kto to?
Tak. Chyba Szymek, co nie?
W ogóle biegają kilka osób, a tutaj siedzi jakiś gość w czarnym ubraniu i jeszcze tam jest piłka do koszyków.
Szymek? No właśnie, ja nie wiem, czy to albo Ostry, albo Szymon. Dalej, robimy to dalej.
Myślałem, że już nie wstanę, kiedy skończyłem
Ej, Ostry śpiewa!
Ej, no ale ja ile pewnie on tych emocji. Myślałem, że już nie wstanę. Skończyłem na glebę. To jest, mi się podoba, a tobie?
Mi też, a w ogóle on... Ale on w ogóle śpiewa, a wcześniej odszedł.
No właśnie, wtedy odszedł, nie rozumiem, ale dobra, dalej to robimy.
Ja.
w glebie. Szczęście chodzi ze mną w parze,
Proszę.
To jest, jakie emocje straszne.
ze mną zawsze numer
Ale goat, ale goat, ogarnął całe zło. O, to jest, mi się podoba bardzo.
7.
Zmień numer 7, bo Cristiano Ronaldo to numer 7.
Goat. Bu, Messi.
Messi good.
Goat.
No całe zło, o.
Ogarnął całe zło. Myślałem, że tego nie dźwignę, ale z nimi to byłoby dziwne.
Nie gadaj, że trafi. Trafił, ej, to było, mi się podobało, że trafił akurat.
Ej, i nagle widzowie do nich
Każdy z nas to.
Ej, no, dosłownie.
biegają.
I tak wszyscy teraz.
I w ogóle widzowie do nich dobiegają.
I wszyscy. Go!
Gramy w to aż do upadku.
Oj, tak,
I wygrali.
Szczęście chodzi ze mną w parze.
ja mi parze. Ja musiałem
Ze mną zawsze numer
I teraz
drugi raz.
7.
Wika trzyma to.
Ale go.
Kamerę. A ja mam znowu ale Goat, bo mi się bardzo podoba ten wers.
Ogarnął całe zło. O. Myślałem, że tego nie dźwignę, ale z nimi to byłoby dziwne.
Na serio trzyma
Każdy z nas to.
W ogóle Wika teraz trzyma kamerę.
U mnie jeszcze nie.
Gramy w to
A to O, ten Winners. Jak widzieliście to, widzowie, to zostawcie łapkę w górę. To mi się podobało.
brat mój. Każdy z nas to.
On ma teraz Goata, tak chodził. Oj, u mnie teraz Wika ma właśnie kamerkę.
A u mnie Daniel.
Aha.
Skład na lata, nie na lato.
Palaj nam symulator. Goat! Go! Jak fajnie podnosi ten puchar. Co nie? Sigma, prawda?
Ej! Rozrywa koszulkę i pokazuje swoją kratą od tyłu i robi go, go on road.
Serio? Zobaczę, nie, jeszcze tego nie widziałam. Konfetti. <laughs> Rozerwali mu koszulkę.
I zobacz, i tą gołą kratą patrzy na czajnika.
<laughs>
<laughs> Ja!
Dziwne. <laughs>
No serio dziwne.
100. No, dziękujemy widzowie za oglądanie.
Go. Dziękujemy za oglądanie i w następnym odcinku w opisie będzie link do DC. Siema!
Siema, życzymy wam miłego dnia.
Goodbye!